U mnie też najważniejszą informacją jest, że ja od niedawna mam dziecko, co znaczy, że w moim życiu tylko a o co tobie chodzi, a czy ty chcesz coś zjeść, a czemu tak płaczesz i teraz jeszcze mam dziecko. I mój syn ma 3 lata teraz i to jest taka faza, że dłubie w nosie, jak ludzie patrzą, totalnie. Tak bez pieluszki, ale czasem popuści. I tak prawie sam ogarnia tableta. Czyli jest na dokładnie tym samym stadium, co mój ojciec. Obydwaj z tą kropką na slipach. Wszędzie, nie? Mam być szczery, to też tą kropkę mam, ale ja jakoś spodenki jakoś założę chociaż, a oni tylko proszę bardzo, nie? Oczywiście jak ma się dziecko, to w życiu troszeczkę się zmienia, nie? Każdy jeden ruch to jest wielkie przedsięwzięcie, wielka misja, prawda? I pamiętam, jak pierwszy raz wychodziliśmy z małym z domu we trójkę, koleżanka nas zaprosiła na urodziny, dostaliśmy zaproszenie na Facebooku. I tam było napisane, jeżeli wpadacie z rodziną, to dajcie znać. Moja dziewczyna tam skomentowała, że ona wpada z konkubentem i bękartem. Nie wiem, czy to się liczy, ale daje znać, nie? Ja to zlajkowałem, mówię, chodź kochanie, idziemy, nie? I ona wymyśliła, że żeby ułatwić nam to przedsięwzięcie, to kupimy sobie takie chusty na babyka, nie? Nie wiem, czy kojarzycie te chusty, nie? Poszliśmy do sklepu, jak ja jeszcze obczajałem ciężarne manekiny, bo mnie fascynowały. Moja dziewczyna mówi, że już zmierzyła, zajebiste, teraz ty zmierz. Kochani, 3 ekspedientki to gówno na mnie wciskały. Owijały mnie jak burrito jakieś, nie? Ja się czułem, jakby mi kaftan do psychiatryka zakładali i jeszcze młodego mają tam wepchać, nie? Wpychają małego, on tak na mnie patrzy jakby wzrokiem, który mówi, tata, co tu się odpierdala, nie? Ja patrzę na niego wzrokiem, który mówi, nie chcemy cię już tyle nosić, nie? Więc zawijają go, tak my się bimbamy, wszyscy na nas patrzą, ja tak patrzę moją dziewczynę, kochanie, ile to kosztuje? Ona mówi, jest w promocji na 400 złotych. Ja mówię, 400, wychodzimy, przypnę ci go na tretytki. Oj tam, oj tam, krążenie w rączkach, kurwa. Tretytki zawsze działają, nie? A prawda jest taka, że ja napisałem ten żart, żeby poprawić sobie humor. Potem jak kupiłem 2, kurwa, chusty na babyki za 800. <laughs> Dziękuję.
I zauważyłem, że moją rolą w życiu mojego syna jest często trzymanie dyscypliny. Nie? Na przykład gdyby on mógł codziennie rano, wstawałby rano i napierdalał bajki godzinami, nie? Ale ja nie chcę, żeby on tyle tych bajek oglądał, więc próbuję to jakoś trzymać, tylko też z drugiej strony ja zwykle robotę o 19 zaczynam, więc nie chcę być hipokrytą też, więc razem te bajki oglądamy. Ja się często wczuwam bardziej niż on. Ostatnio oglądaliśmy, jak żółw wygrał wyścig z zającem. No kurwa, ja już pod koniec byłem wzruszony, nie? Mówię, widzisz, Leosiu, nigdy nie musisz się spieszyć. Taki jest morał tej historii. I w przygotowaniu do ojcostwa, pamiętam, słuchałem różnych podcastów na ten temat i pamiętam, w jednym z podcastów padło takie zdanie, że jak będę podejmował decyzję, to jeżeli zawsze na pierwszym miejscu będę stawiał swoje dziecko, to nigdy nie podejmę złej decyzji. Ja mówię, okej, to jest dobre, biorę to. On na pewno jakiś bezpieczny środek transportu będzie potrzebował, więc nowiutkie BMW w salonie zamówiłem na jego nazwisko, żeby sobie budował historię kredytową, bo to wszystko dla jego dobra jest, prawda? Pojechał ze mną na jazdę próbną, usiadł sobie w swoim foteliku, tak coś siedzi, pokazuje mi za szybę. Ja mówię, podciemniane szyby mają być, nie ma problemu, dla ciebie wszystko, Leoś. W drugą stronę mi coś pokazuje, skórzana tapicerka, nie ma problemu, dla ciebie wszystko, Leoś. Mówi, tata, am, am, am. Mówię, w M-pakiecie nie ma problemu, dla ciebie wszystko, Leoś. I słuchajcie, moja narzeczona pochodzi z Wołomina. I mój syn przejął po niej pewne gangsterskie tendencje. Ostatnio bawiłem się z nim w jego pokoju i on tak siedzi i mówi, wyłącz światło. Światło jest wyłączone, jest 14. Nie? I on nic, ze mną kurwa rozmawia, jakby on był ojcem i to chrzestnym, kurwa, nie? Wyłącz światło. Światło jest wyłączone. Wyłącz światło. Więc włączyłem światło. Wyłącz światło. Więc wyłączyłem światło. Ja mówię, widzisz, zawsze znajdziemy rozwiązanie. Kurwa. Nigdy się nie poddawaj, tatki. I bawiliśmy się tego dnia w sklep. On wymyślił, że będzie miał sklep dla piesków, który sprzedaje patyki z parku. Uważam, że ma to potencjał, nie? I bawiliśmy się w sklep i on chciał zaangażować mamę w tą zabawę i pojechał do mamy i mówi, mama, ty też musisz coś sprzedawać. Ale mamie się nie chciało wymyślić żadnego kreatywnego produktu i ona mówi, to ja ci będę sprzedawała buziaczki. I chwilę później mój syn wraca do mnie i mówi, tata, jak my sprzedajemy patyki, to jesteśmy biznesmeny. A jak mama sprzedaje buziaczki, to kim mama jest?
Mówię, mnie w to nie wpierdolisz. Jedź do mamy z tym pytaniem. Mówię, ja bym ci musiał to PowerPointa z Roxy, kurwa, odpalić, żeby ci to wytłumaczyć. Nie jesteśmy na to gotowi. I tego dnia kładłem go spać. Nie? Kładłem go spać, mieliśmy fajny czas, tak patrzę na niego i mówię, Leoś, kocham cię. Cisza, kurwa. Zawsze cisza. To ja mówię, synek, kocham cię. I on tak od niechcenia na mnie patrzy. Ja też cię kocham. Ale nie tak jak mamę. Nikt o niej nawet nie wspominał, kurwa, nie? Nie musisz mi zawsze o tym przypominać, że ja jestem number two, kurwa, wiem. Poza tym zdaję sobie sprawę, że ja nie jestem w stanie konkurować z tym, co jest między tobą a mamą. Nie? To jest zupełnie inny rodzaj relacji. Nie? Mówię, mama kiedyś była twoim jedzeniem. Nie? Ja nie jestem w stanie z tym konkurować jako facet. Nie? Mówię, gdybyś ty pił płyny ze mnie, to by mi cię zabrali. Mówię, w naszej relacji nie może być żadnego ssania. Nie? Mówię, poza tym ona dała ci życie, nie? Ty wyszedłeś z jej ciała. Ja jako facet nie jestem w stanie z tym konkurować. I on mówi, bo bym ci się nie zmieścił przez ptaszka? No kurwa, no w sumie to tak, no bo byś mi się nie zmieścił przez ptaszka. Mówi, bo jest za mały. Ja mówię, dobra, dobra, kurwa, wystarczy. Ciąża na przykład była większym wyzwaniem dla mnie. <laughs> Jakby, bo to jest bardzo niepewny okres, a ludzie dają bardzo chujowe rady. Nie? Mówię, o, Ania w ciąży jest, wyśpij się na zapas. Jak ja mam to kurwa zrobić? Jak się śpi, żeby działało 3 miesiące później, nie? Kurwa, jest jakiś materac w Ikei, co jak sobie na nim utnę drzemkę w lutym, to się będę w czerwcu czuł jak skowroneczek, stary? O czym ty mówisz? Albo takie zdanie padało, przed wami piękny, ale trudny okres. Nie? I nikt nie mówi, co to kurwa znaczy, nie? Więc ja sobie zacząłem robić własne obserwacje. Zauważyłem, że jak się wchodzi w ten etap, to szybko przechodzi się tak z bycia w związku do bycia rodziną. Nie? Że jak byłem w trasie, do niej dzwoniłem, to nie mówiłem tam tęsknię za tobą, tylko mówiłem tęsknię za wami. Jak wychodziliśmy z domu coś zjeść, to nie pytałem, na co masz ochotę, tylko na co macie ochotę. Więc jak był taki fajny, romantyczny wieczór, to nie mówiłem, kochanie, czy chcesz się kochać, tylko Nic nie mówiłem. <laughs> Jakoś nie mogłem, kurwa, matematyka mi się w tym nie zgadza. Nie potrafiłem w seks podczas ciąży, nie? A w każdej książce piszą, żeby próbować, nie? Jakoś, kurwa. Więc pewnego dnia tak mówię, dobra, trzeba się ogarnąć, zrobię to dzisiaj, nie? Jakby więc świeczki włączyłem, muzyczkę odpaliłem, nawet PlayStation wyłączyłem. Gra wstępna, wszystko super, wszystko idzie dobrze. Mówię, okej, wchodzę i wchodzę, nie? Jakby i mówię, o kurwa, robię to, nie? Jakby tak jak pisali w książkach, nie? I jak tylko to pomyślałem, to mi na Spotify'u wjechała Adele ze swoim Hello. Hello from the other side. Mówię, ja pierdolę, nie mogę, kochanie, kochanie, nie mogę. Ja wiem, że lekarz mówił, żeby się z nim komunikować, ale... Bo prawda jest taka, że mojej kobiecie ciężko jest się sprzeciwić, głównie dlatego, że pochodzi z Wołomina. Są pewne różnice. Ja na przykład mówię ścierka, ona szmata. Ja mówię, może Leoś się na podłodze pobawi, ona na glebę z nim. Nie? <laughs> Są też słodkie momenty, żeby nie było. Ostatnio wracam do domu, zaglądam do sypialni, ona akurat go usypiała, tak tańczyła z nim i coś mu śpiewała. Tak tańczyli, oczywiście bez rąk, bo na trytytkach wisiał, nie? Tak mu śpiewała, gdzie jest masa kiedy świt, Polska żąda jego krwi.